Zdarzenie z pociągiem, nieszczęśliwy wypadek. Pierwsze dni po wypadku to byłem otumaniony środkami przeciwbólowymi, także nie wiedziałem dokładnie, co się dzieje. Po prostu czułem, że nie mam rąk, ale to tak do mnie nie docierało. Jakiś czas, kiedy już tak zacząłem świadomie myśleć, no to wtedy przyszedł szok taki dosyć duży. Wydawało mi się, że jestem w piekle. Taka sytuacja bez wyjścia jakby, nawet nadziei nie miałem.
Okej.
Mhm.
Dobra.
Okej, okej. Mhm.
Pasują ci pod kolor spodni.
Dobra.
P! P! H! Ho! Gdzie się opuszcza? Do góry! Do góry! P! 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 Cofać się. Jak miało być cofanie? Do góry głowa! Po kopnięciu bam, powrót nogi. Do góry! Po kopnięciu powrót nogi. Nie opuszczamy.
Tak jest. Liczyłem może, że to będzie troszeczkę łatwiej, bo wydawało mi się, że, że może nie ma dużo takich zawodników po amputacji obu kończyn górnych i faktycznie ich dużo nie ma, ale ci, co są, są naprawdę nieźli i to nie były ich pierwsze mistrzostwa, to nie były pierwsze mistrzostwa Rosjanina, z którym walczyłem, no, który jest dobry, no, był lepszy i było to czuć podczas walki. dwudziestego pierwszego sierpnia w Bukareszcie w Rumunii będziemy brać udział w Mistrzostwach Europy. No i będzie rewanż wtedy, będziemy walczyli, no i przygotowujemy się już powoli. Raz, raz, kocham życie, brat, zaczynam tak samo, z uśmiechem, co dzień rano, jak wstaję rano, dziękuję Bogu, że mam do życia kolejny powód. Pora jest taka, trzeba nagrać traka, kocham życie, chodzę w dwa dwóch nogach, nie na czworaka. Stary, kocham życie, wiesz o co chodzi, zapiszę to na płycie, kocham życie, zapisz to sprayem na murze, kocham życie, lubię być zawsze na górze.